Często, chcąc zrobić jak najwięcej kilometrów w terenie, odkładamy moment rozbicia obozu w czasie. Myślimy sobie, no gdzieś tam dalej być może będzie lepszy teren, a tymczasem coraz bardziej, coraz bardziej zagłębiamy się w jeszcze większe krzaczowisko. Słońce zachodzi. Do takiej sytuacji najlepszy jest bivi bag, dlatego że w przeciwieństwie do namiotu nie musimy tracić czasu na jego rozbicie. Wchodzimy do takiego worka i śpimy. Zasymulujemy sobie takie zdarzenie. Nagle niespodziewanie zapada zmrok, ja znajduję się w takim terenie jak ten tutaj i muszę przenocować. Nie mogę w takim terenie nocą nawigować. Szczęśliwie pośród całego tego gąszczu natknąłem się na łysy skrawek terenu. No nie jest on idealny, dlatego że tutaj mamy świerki. Na ziemi mamy igliwie. A skoro igliwie, to prawdopodobnie mrówki. Sprawdziłem, na razie nie ma tutaj mrówek, no w tej chwili. Jak widzieliście wcześniej, całe to zawiniątko po spakowaniu jest dość duże, prawie jak śpiwór. A jeżeli widzieliście inne bivi bagi, to widzieliście, że to jest zazwyczaj mniejsze. No właśnie dlatego, że tutaj jest jeszcze mata samopompująca i tę matę możemy stąd wyjąć, zyskując takie gabaryty jak przy innych bivi bagach. Jest ona takiej wielkości, dzięki czemu również jest tutaj pewien taki kompromis między gabarytami, wagą, a komfortem termicznym. Ma izolować mnie głównie tutaj, mój korpus. Tutaj jest cały piec organizmu, serce, które nas rozgrzewa, które pompuje ciepłą krew i nogi mogą już sobie leżeć na ziemi, szczególnie jeżeli będą w butach. Oczywiście nie bez znaczenia jest materiał, z jakiego uszyto bivi bag. W tym wypadku jest to solidny poliester wzmocniony siatką ripstop. Z drugiej strony mamy wodoszczelną membranę. Wodoszczelną, wiatroszczelną. Szwy, które mamy tutaj, jak widzicie, są od wewnątrz klejone. No i stało się najgorsze, co mogło się stać. Wystarczyło, że trochę ruszyłem tą ściółką i zaraz zaczęły wyłazić mrówki. A z mojego doświadczenia ze spania w krzaczorach wiem, że wszędzie źle, ale tam gdzie mrówki najgorzej. Dlatego zwijam teraz bivi bag i ruszam dalej w las. Sam nie wiem dlaczego tak ucieszyłem się z tego miejsca, z tej polanki, no dlatego, że był to kawałek łysego terenu, ale to w tym momencie nie ma żadnego znaczenia, bo jeżeli mrówy zaczną nam włazić do wora, a żaden wór nie jest na tyle szczelny, szczególnie, że w bivi bagu musimy spać z głową na zewnątrz, albo przynajmniej zostawić sobie tutaj otwór na twarz. Z prostej przyczyny, jeżeli mamy twarz w środku, to mimo że materiał jest oddychający, to jednak oddychając wewnątrz, wydzielając parę wodną, szybko sprawimy, że wewnątrz zrobi się wilgotno.
A jeżeli zrobi się wilgotno, to zaczniemy z czasem się wychładzać. Ponownie jestem w gąszczu, ponownie szukam miejsca na nocleg i mam nadzieję, że uda mi się znaleźć w miarę względny kawałek terenu. Zanim zrobi się tutaj ciemno, będę kierował się w górę terenu. Wszystkie lasy pod nami. Świetne miejsce na nocleg. Piękny widok, co prawda może tutaj trochę wiać, no ale tym lepiej. Chcemy w końcu przetestować nasz worek, sprawdzić, czy rzeczywiście nie przepuszcza wiatru. Wystarczy odkręcić zawór i mata samoczynnie zacznie napełniać się powietrzem. Oczywiście możemy ten proces przyspieszyć, dmuchając tutaj. Tym sposobem również bardziej napełnimy matę. Jeżeli wolimy, żeby była ona bardziej miękko, to warto to zrobić. Gotowe. Mata, jak widzicie, po nadmuchaniu jest już wyraźnie grubsza. Da nam nie tylko komfort termiczny, ale i wygodę. A oto woda, którą przez przypadek rozlałem. Jak widzicie, utrzymuje się na powierzchni. Membrana to nie jest worek, trzeba o tym pamiętać, foliowy. Ona w końcu przepuści. Ale kiedy? Oto jest pytanie. Widać jakieś ślady wilgoci tu, na tej stronie? Ja nie widzę. Będę chciał wejść do niego bez śpiwora po to, by wyczuć, czy przewiewa przez niego wiatr. O tym przekonamy się dopiero nocą. To jest tylko schronienie, czyli zamiennik namiotu, natomiast warto wejść do tego w śpiworze. Jednak jeżeli całkowicie minimalizujemy nasz ekwipunek, jeżeli spodziewamy się ciepłych nocy, to możemy zabrać tylko taki bivi bag. Izoluje świetnie od podłoża, izoluje od wiatru, również od deszczu, od wilgoci, jak widzieliście na wcześniejszym teście z wodą. Świetna sprawa, naprawdę, jak na razie. Nie widzę żadnych minusów tego rozwiązania. Będę kładł się spać, nie będę przez noc przecież biegał, zaświecał tej latarki, uruchamiał kamery w kółko. Prześpię się i rano dam wam znać, jak wrażenia. Na razie, dobranoc.
Spędziłem noc tylko w bivi bagu. Nie przewiewało, było też wygodnie, nie ciągnęło zimnem od podłoża. Jak najbardziej mogę polecić takie rozwiązanie. Dajcie znać, czy podoba Wam się nowa forma obozu Milworld, czy ma być mobilnie, tak jak w tym odcinku, czy stacjonarnie, tak jak w poprzednich. Dajcie znać w komentarzach, Wasze opinie wpłyną na to, jak ta seria będzie dalej wyglądać. Ja ruszam przed siebie, przez ten las, do domu, a Was zapraszam już na kolejny odcinek oraz na odcinek towarzyszący na kanale Adventurer. A tymczasem na razie trzymajcie się i czołgiem.